Wszystko powrzucałeś i był ten śmietnik był otwarty, tam muchy, nie muchy, nie wiadomo co to latało i po prostu to się załadowało się. Był cały po prostu śmietnik pełny.
To nie mówi się śmietnik, tylko HOBOK mówi się.
Jaki HOBOK? Śmietnik! Gdzie ty jesteś? Ty chyba u ciebie tam na wiosce tak gadali, a u mnie teraz Białystok to jest.
To właśnie po białostocku trzeba gadać HOBOK, a nie...
Jaki HOBOK? Śmietnik! HOBOK? A tam gdzie daszki duże śmietniki stoją, a co to jest HOBOK? Jak to śmietnik jest? To też duży śmietnik.
To jest pojemnik, pisze się prawidłowo, nie, ja ci powiem, Wojtek, prawidłowo się pisze się teraz powiem, bo ja ci pokażę papier, że nie pisze się pojemnik na śmieci, tylko pojemnik HOBOK na śmiecie. O tak pisze się. HOBOK na śmiecie. O, prawidłowo to się nazywa. Ci powiedziałem prawidłowo teraz. Bo jak
Nie tam.